Cześć i siema, z tej strony Krystian z gry Roblox. Właśnie dzisiaj się znajdujemy się na opuszczonym przejeździe kolejowym w Rokietnicy i Krzyszkowie na ulicy Koszycy. Właśnie tutaj tu jest dawna linia kolejowa 363. Właśnie tam widać, że tam nic nie ma. No. Tak. Właśnie tam nic nie widać. A tam jest do Rokietnicy i do Poznania. Właśnie chciałam wam powiedzieć, że dziękuję za 200, udało mi się dobić do 200 subskrypcji, a więc dziękuję, widzowie! Dajcie łapeczki w górę i subiczka na dole. No i żeby nie przegapić więcej żadnych filmów. No. I no. I to już tyle, widzowie. To ja już dziękuję. Dziękuję za oglądanie i życzę miłego dnia. No i bajo!